Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o izolacji silnika samochodowego zima, sposoby izolacji, cechy stosowania koców samochodowych, innych materiałów. Na końcu artykułu film o izolacji silnika samochodu w zimie. Artykuł o izolacji silnika samochodu zima, sposoby izolacji, cechy stosowania koców, innych materiałów. Na końcu artykułu film o izolacji silnika samochodu zima. Kierowcy z nadejściem zimy doświadczają dużego stresu związanego z silnikiem, który ciągle gaśnie i nie uruchamia się. Aby uniknąć komplikacji, eksperci zalecają izolację silnika zima. Ponadto, w zależności od stopnia zużycia silnika, jedyny zimny rozruch może być wielokrotnością 100 km przebiegu samochodu. Izolacja pozwoli uniknąć takich obciążeń jednostki głównej pojazdu i przedłuży jej żywotność. Izolacja silnika. Obecnie istnieją specjalne koce samochodowe, które mogą być używane do izolacji silników. Jeśli ich nie masz, zawsze są improwizowane materiały, które zastępują takie koce. Dzisiejszy rynek motoryzacyjny oferuje najbogatszy wybór różnych izolatorów, które nie tylko chronią silnik, ale także oszczędzają paliwo. Jednak wielu wątpi w konieczność takiej izolacji, uważając ją za stratę pieniędzy i czasu. Oczywiście każdy kierowca ma prawo sam zdecydować, jak bardzo konieczne jest zaizolowanie silnika, ale jedno z poniższych działań będzie musiało zostać wykonane koniecznie. Zainstalować system automatycznego rozruchu. Takie urządzenia oszczędzają czas po długim parkowaniu w mroźne dni. Właściciel siada w fotelu w ciepłym wnętrzu, nie odczuwając żadnego dyskomfortu. Jednak każde z tych urządzeń charakteryzuje się wysokimi kosztami. Ponadto auto start zużywa ogromne ilości paliwa. Jeśli zaś chodzi o podgrzewacz przedstartowy, to znacznie skraca on żywotność układu akumulatorowego. Izolacja zima. Statystyki pokazują, że zużycie paliwa wzrasta o 20 do 25% w chłodniejszych miesiącach roku. Jest to spowodowane długim czasem rozgrzewania się silnika. Przeciętne jednostki napędowe potrzebują prawie 500 mg benzyny, aby rozgrzać się do temperatury roboczej. Jeśli weźmiemy pod uwagę obecne taryfy paliwowe, możemy określić, ile pieniędzy właściciele samochodów dosłownie marnują na powietrze. A miesięczna kwota takiego ogrzewania jest po prostu ogromna. Dlatego każdy kierowca stara się znaleźć sposoby na zmniejszenie takich strat. Takie zadanie można wykonać na kilka sposobów. Pierwszym z nich jest całkowita odmowa rozgrzania silnika. Nawiasem mówiąc, większość zagranicznych producentów samochodów wydaje podobne zalecenia. Jeśli podróżujesz bez korków na krótkich dystansach, osiągnięcie takich oszczędności jest całkiem realistyczne.
Wtedy jednak może to wymagać sporych nakładów finansowych na remont tłoków, w końcu gwałtowne obciążenia każdej z zimnych części powodują ich zniszczenie. Jeśli producent uważa, że ważne jest tylko wypełnienie zobowiązań gwarancyjnych, dalsza konserwacja jest problemem kierowcy. Eksperci zdecydowanie zalecają rozgrzanie silnika przynajmniej częściowo na biegu jałowym, a następnie już w ruchu. Najpopularniejszym wśród rosyjskich kierowców sposobem na ograniczenie nagrzewania się silnika podczas zimnego rozruchu jest przykrywanie osłony chłodnicy różnymi gęstymi materiałami, w tym tektura. Nie można udowodnić skuteczności takiej metody, ale eksperci uważają, że może ona prowadzić do zagotowania silnika. W dzisiejszej sieci celowość takiego ogrzewania urządzenia jest aktywnie dyskutowana. Oczywiście każdy właściciel samochodu może spróbować, ale tylko wtedy, gdy jest dodatkowy silnik. W procesie rozgrzewania i późniejszego chłodzenia wpływ tektury jest zredukowany do zera, jest w stanie opóźnić ciepłe masy powietrza idące nie w kierunku bocznym, ale w górę. Innym ludowym sposobem na zmniejszenie zużycia cennego paliwa jest zaizolowanie silnika natychmiast po nadejściu zimy. Pokrywa się go filcem, starym kocem lub stara kurtka. Chociaż ta druga metoda jest daleka od bezpiecznej, stara kurtka zawsze może po prostu zapalić się podczas jazdy. W końcu niektóre komory silnika SA w stanie nagrząć się do 700 stopni Celsjusza podczas pracy. Możliwe jest skrócenie czasu nagrzewania jednostki głównej pojazdu za pomocą wysokiej jakości izolacji. Pozwoli to właścicielom samochodów znacznie zmniejszyć zużycie paliwa, a także osiągnąć bezpieczeństwo wszystkich części. Taka izolacja jest wykonywana nie poprzez zamknięcie chłodnicy, ale poprzez izolację przestrzeni podwozia. Zgodnie z przeprowadzonymi specjalnymi testami, najbardziej optymalnym rozwiązaniem będzie zastosowanie specjalnych materiałów, które mogą wytrzymać do 1200 stopni Celsjusza i SA wykonane z ognioodpornego włókna przy użyciu zaawansowanych technologicznie rozwiązań. Zastosowanie koców samochodowych. Koce samochodowe mają specjalne właściwości. Pozwalają zaoszczędzić około 20% paliwa. Szczególnie interesującą jest zasada działania takich izolatorów. SA one w bezpośredniej interakcji z częściami metalowymi, które mają szczególnie wysokie rozpraszanie ciepła. Posiadając wyjątkowo niska przewodność cieplna i charakterystykę izolacji elektrycznej, takie produkty gwarantują zapobieganie zwarciom i nie podlegają pożarom. Ostre wahania temperatury od 40 do plus 100 stopni wymagają obowiązkowego stosowania takich izolatorów. Pomoże to właścicielom samochodów uniknąć pożarów silnika. Jednak zastosowana izolacja nici lub tkaniny muszą koniecznie wytrzymać określony przedział temperatur. Zastosowanie izolacji na silniku jest również przewidziane dla wibracji. Nie powinno to jednak negatywnie wpływać na jakość i funkcjonalność przez cały okres użytkowania. Wysokiej jakości koce samochodowe doskonale znoszą również różne agresywne media chemiczne.
Dotyczy to paliwa lub płynów technicznych, z którymi mają stały kontakt. Taki izolator jest umieszczany w samej komorze jednostki, w której zamontowany jest wlot powietrza, który odpowiada za przepływ mas powietrza z zewnątrz do wnętrza samochodu. Izolator musi zatem zawierać materiały przyjazne dla środowiska. Ponadto nie powinna pozwalać na przedostawanie się do wlotu powietrza różnych mikrocząsteczek, które z łatwością przedostają się do ludzkich płuc. W związku z tym koce samochodowe powinny być wybierane z gęsta tkanina zewnętrzną, bez żadnych przetarć. Koc samochodowy powinien być dobrany dokładnie do wymiarów komory silnika. Jeśli nie będą się one pokrywać, taka izolacja nie przyniesie żadnych wymiernych rezultatów. Rodzaje koców samochodowych. W zależności od materiału wykonania, koce samochodowe mogą się od siebie różnić. Wszystkie jednak wykonane SA z materiałów izolacyjnych charakteryzujących się niskimi wartościami przewodności cieplnej. Obecnie jako surowce stosuje się takie izolatory. Charakterystyczna cecha filku jest uważana za dobre zatrzymywanie ciepła, ale pod względem bezpieczeństwa pożarowego nie jest on tak niezawodny. Stosunkowo niedrogim materiałem jest włókno szklane, które również dobrze zatrzymuje ciepło. W przypadku materiałów mulitowo-krzemionkowych stosuje się tlenek krzemu lub aluminium. Takie włókna mają doskonałe wskaźniki odporności na temperaturę i odporność chemiczna. Po zewnętrznej stronie wymienione materiały izolacyjne SA pokryte tkaninami charakteryzującymi się zwiększona odpornością na ogień lub wskaźnikami wysokiej temperatury. Niektórzy producenci autoizolatorów nakładają na ich powłokę tak zwana folię lustrzana, której główna funkcja jest odbijanie ciepła. Koce samochodowe SA szyte specjalnymi syntetycznymi, szczególnie mocnymi nićmi. W procesie opracowywania takich produktów producenci biorą również pod uwagę możliwość wystąpienia sytuacji awaryjnych, w których temperatura może poważnie wzrosnąć. Dlatego stosuje się specjalne impregnaty, aby zmaksymalizować stabilność produktów. Takie próbki z impregnacja mogą wytrzymać nawet 300 stopni. A izolatory wykonane z wełny szklanej działają w temperaturach 700 do 800 stopni. Za najbardziej zaawansowane uważa się próbki mulitowo-krzemionkowe, wytrzymujące do 1300 stopni. Problem zachowania ciepła przy użyciu koców samochodowych jest częściowo rozwiązany dzięki zastosowaniu izolatorów właściciele samochodów mogą skrócić czas nagrzewania jednostek silnikowych prawie dwukrotnie. Ogrzany w ten sposób silnik będzie ciepły przez 5 godzin. Należy również podkreślić następujące plusy: zwiększenie wydajności ogrzewania salonu, proces izolacji silnika. Po starannym dobraniu specjalnego koca samochodowego do rozmiaru maski przeprowadzana jest jego instalacja. Proces ten charakteryzuje się prostota i nie wymaga specjalnej wiedzy i wysiłku.
Pod takim kocem jednostka robocza nie zagotuje się, ponieważ kratka chłodnicy pozostaje otwarta. Dzięki kocowi samochodowemu maska staje się rodzajem termosu. Materiał izolacyjny zapobiega ucieczce ciepłego powietrza z silnika. Przyspiesza to proces ogrzewania, jednocześnie spowalniając proces chłodzenia. Koszty zakupu takich izolatorów zwracają się w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Koce silnikowe spełniają również rolę dodatkowej izolacji akustycznej komory silnika. Wśród różnych przydatnych właściwości izolatorów silnika należy podkreślić doskonałe zatrzymywanie ciepła, pozwalające na rozgrzanie silnika do temperatury roboczej i zapobiegające jego szybkiemu wychłodzeniu. Prawdziwe koce różnią się od podróbek wysoką jakością. Zakup takich produktów można znaleźć w zestawie. Do produkcji wysokiej jakości izolatorów silnika wykorzystywane SA wyłącznie materiały przyjazne dla środowiska. Ich stosowanie w okresie zimowym nie powoduje podrażnień rak. Proces instalacji koca silnikowego polega na ułożeniu go na silniku. W takim przypadku izolator musi całkowicie zakrywać komorę. Dla każdej modyfikacji samochodu produkowany jest odpowiedni koc samochodowy. Zdarzają się przypadki, gdy komory silnika SA niestandardowe, dla takich komór stosuje się duże izolatory, których krawędzie SA po prostu schowane. Lepiej jest zaizolować jednostkę jesienią, przed zimna pogoda. Idealny czas na usunięcie takich koców samochodowych to pozna wiosna, wraz z nadejściem ciepła. Nie zaleca się zdejmowania izolacji zima. Koców nie należy prac, można je prac wyłącznie na sucho. Po zdjęciu produkt należy zwinać, a następnie włożyć do odpowiedniej torby. Żywotność markowych koców samochodowych wynosi co najmniej jeden sezon. Ale przy codziennej jeździe samochodem taki izolator może zwrócić się kilka razy. Dzięki przyspieszonemu nagrzewaniu się silnika właściciele samochodów będą mogli zaoszczędzić cenny czas, paliwo, a także środki finansowe. Wideo o izolacji silnika w zimie.